Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Za nami czwartkowe zajęcia pięściarskie w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5b, w których uczestniczy pani Małgorzata Król. Pani Małgosiu, skąd pomysł w ogóle na boks?
No pomysł już był bardzo dawno, ale jakoś nie było po drodze i nie było odwagi. Ale w lutym wybrałam się na konwencję fitnessu, no i tam poznałam takie zajęcia body combat. I wtedy powiedziałam sobie, że muszę być na zajęciach. Konwencja była w piątek i sobotę, a w poniedziałek już byłam na zajęciach tutaj na Kiepury.
Dzisiaj w zajęciach pięściarskich uczestniczyła także jeszcze jedna pani, Ania Cioczek. Na pewno raźniej, jak dwie kobiety ćwiczą wśród tylu facetów.
No właśnie, Ania zaczęła wcześniej ćwiczyć, gdzie indziej, ale właśnie jak ja przyszłam tutaj do klubu, to spotkałam Anię i wtedy pomyślałam sobie, że będzie dużo fajniej, jeżeli będzie dziewczyna, no i dlatego zostałam.
Trenuje boks, bo?
No właśnie, dlaczego?
Bo lubię sport. Dlaczego? No nie wiem, no jest tak, znaczy wiem. <laughs> Ponieważ w przyszłości, a to jest założenie na 2014 rok, zrobić sobie instruktora aerobiksu.
A nie myśli pani gdzieś może pojawić się w ringu, spróbować swoich sił w rywalizacji z innymi dziewczynami?
No nie, chyba za stara na to już jestem.
Zajęcia prowadzone przez trenera Piotra Szaliłowa są niezwykle wymagające, niezwykle wyczerpujące. Jakie jeszcze?
<laughs> Czasami zabawne. No męczące przede wszystkim, no i dające takiego powera, tak? Jak się wejdzie pod prysznic i później się już z niego wychodzi, to jest takie katarzis, oczyszczenie, tak? Ze złych emocji, no i z tego potu.